Uwaga, przed wami giga kwaśny ogór. Kosztował dyszkę i leżał w szafce przez bardzo długi czas, bo nie miałam odwagi go spróbować, ale co tam, do odważnych świat należy. Ale on jest wielki! To jest monstrum, a nie ogórek. No woda pachnie kwaśno, ale przeleję sobie ją do szklanki i zobaczymy. Oko żółta! W środku wygląda jak totalnie zwykły ogórek, tylko taki bardziej żółty. Boję się. Chrupki bardzo, bardzo słony i kwaśny, ale to jest chyba bardziej słone niż kwaśne. To mnie totalnie nie rusza, <laughs> więc spróbujemy wody. Myślałam, że będzie pachnieć, jakby chciała mi wyżreć wnętrzności, ale nie. <coughs> Dobra, jest kwaśne, ale nie tak kwaśne, jak myślałam. Ja ogólnie jestem fanką kapusty kiszonej, wody z kapusty kiszonej, ogórków kiszonych. Ja ze wszystkiego wodę wypijam, więc to mnie totalnie nie rusza. Myślałam, że się skrzywię, myślałam, że będzie po mnie, myślałam, że będę miała czym częstować znajomych na Sylwestra, ale nie. Zdecydowanie się zawiodłam, choć ogóreczek dobry.